Dzień dobry Państwu, witam na konferencji, o którą poprosiłem media lokalne i też regionalne, jak się okazuje, także dziękuję za wizytę i jeśli Państwo pozwolicie, to chciałbym skupić się na jednym temacie, temacie, który wzbudzał duże zainteresowanie, emocje czasami mieszkańców powiatu średzkiego, a dotyczący kontroli, która została przeprowadzona przez delegaturę wrocławską Centralnego Biura Antykorupcyjnego w Środzie Śląskiej na temat zgodności z przepisami prawa procedur podejmowania i realizacji decyzji w przedmiocie rozporządzenia mieniem komunalnym powiatu średzkiego, w szczególności w zakresie zbycia przez powiat średzki Centrum Medycznego spółka z o o majątku ruchomego stanowiącego wyposażenie powiatowych ośrodków zdrowia, a także w zakresie pozyskania obciążenia i rozporządzania przez powiat średzki nieruchomością położoną w Komornikach, działka trzysta przez trzy, arkusz mapy osiemnaście, pochodzącą z zasobu Skarbu Państwa, przekazaną powiatowi przez Agencję Nieruchomości Rolnych na realizację zadań własnych, jak również zgodności z przepisami prawa umów zawieranych pomiędzy Powiatem Średzkim a Polskim Centrum Zdrowia Spółka Akcyjna z siedzibą we Wrocławiu. I tak, Szanowni Państwo, w dniach piątego stycznia do piątego października dwa tysiące dwunastego roku Centralne Biuro Antykorupcyjne, Delegatura Wrocław, Sekcja Postępowań Kontrolnych przeprowadziło w naszym urzędzie wyżej wymienioną kontrolę. Wynikiem kontroli był protokół, do którego zgodnie z prawem w ciągu siedmiu dni złożyłem jako kontrolowany podmiot umotywowane zastrzeżenia. Pismo zostało wysłane jedenastego października dwa tysiące dwunastego roku bezpośrednio do szefa C B A w Warszawie. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące trzynastego roku otrzymaliśmy odpowiedź, że część naszych zastrzeżeń uwzględniono, a część nie. Wobec takiego stanowiska C B A czwartego kwietnia bieżącego roku wystosowałem pismo, w którym odmówiłem podpisania protokołu i wyjaśniłem też przyczyny tej odmowy. Na tym zakończyło się postępowanie kontrolne. Mając na uwadze to, jak wielkie zainteresowanie i emocje wzbudza niniejsza sprawa wśród mieszkańców powiatu, a także jak wiele nieprawdziwych i sprzecznych informacji krąży na ten temat, uznałem, że publikacja wszystkich wyżej wymienionych dokumentów w Biuletynie Informacji Publicznej naszego starostwa Powstrzyma niedomówienia i utnie wszelkie spekulacje. Jestem, Szanowni Państwo, przekonany, że każdy mieszkaniec powiatu, każdy zainteresowany ma prawo do poznania tych dokumentów i wyrobienia sobie własnej opinii. Liczę, że zinterpretuje je racjonalnie, bez uprzedzeń personalnych czy politycznych. Dokumenty, o których mówię, będą dostępne na B I P-ie od piątku dwa tysiące trzynastego roku, dwudziestego szóstego kwietnia dokładnie. Tyle, jeżeli chodzi o moje oświadczenie na temat tej kontroli. W związku z powyższym ewentualnie zapraszam do zadawania pytań w zakresie tego tematu. Dziękuję.
Tych zastrzeżeń e, pokontrolnych było sporo, do których pan się, e, co do których pan się nie zgodził, bo e, na przykład czy chodzi, o które punkty chodzi?
O wszystkie.
O wszystkie.
Dokładnie o wszystkie. Ten dokument kontrolny, który tutaj mam, ten pierwszy właściwy, który ma ponad osiemdziesiąt stron, według jak gdyby kontrolujących wnikliwie zbadał sprawę dotyczącą, tak jak na początku przeczytałem temat tej kontroli, łącznie z, z, do, z kontrolą dokumentów, rozmowami z osobami, które brały udział w procesie sprzedaży Średzkiego Centrum Medycznego. Nie można o nim mówić jako zeznania, natomiast jako, jako rozmowy przeprowadzone z członkami Rady Nadzorczej, członkami Zarządu Powiatu, który był odpowiedzialny za kształt i końcowy efekt rozmów ze stroną kupującą, rozmowy z, z członkami zespołu negocjacyjnego, z władzami zarządu spółki. I ten dokument został po dziesięciu miesiącach nam przedstawiony, do którego mieliśmy, tak jak wspomniałem, siedem dni, by wnieść swoje zastrzeżenia i z tego oczywiście skorzystaliśmy jako podmiot kontrolowany, bo podmiotem kontrolowanym było Starostwo Powiatowe, a ja jako kierownik jednostki tutaj byłem stroną. I taki, taka odpowiedź według procedury została skierowana do szefa C B A w Warszawie. Kolejne pięć miesięcy czekaliśmy na odpowiedź, która, tak jak powiedziałem, dotarła do nas przed świętami wielkanocnymi i która to kończyła jak gdyby to postępowanie kontrolne. Przysługiwało nam również wniesienie ostatecznych jak gdyby i ustosunkowanie się do, do tych Elementów, które były w tym piśmie.
Tak, tak, panie starosto, pan to powiedział, tak.
Korzystaliśmy z nich i, i, i rzeczywiście częściowo nasze jak gdyby uwagi co do tego głównego protokołu zostały przez kontrolowanego, kontrolującego, przepraszam, uwzględnione, część nie. Wobec powyższego uznałem, że nie podpiszę postęp, protokołu kontroli i, i na tym kontrola została zakończona. Jakie będą dalsze, jakie będą dalsze kroki ze strony Centralnego Biura Antykorupcy- Antykorupcyjnego? Tego nie wiem na dzień dzisiejszy. Czas pokaże, jaką decyzję podejmą.
Tutaj dwa z tych pierwszych punktów dotyczą e, sprzedaży e, Średzkiego e, Centrum Medycznego i też e, nieruchomości poniżej e, wartości rynkowej. To są dwa poważne...
Tak, to jeden z, jeden z elementów, które, który pojawił się jak gdyby w tej kontroli.
E...
No to jest naprawdę bardzo jak gdyby szeroki temat.
Tak, ale krótko mówiąc, e, tak, kontrolerzy tutaj wskazują, że wartość Średzkiego Centrum Medycznego wynosi milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy, zostało sprzedane za pięćdziesiąt tysięcy.
Określenie, czy, czy za tanio sprzedaliśmy, czy nie.
Wobec tego wnioskiem kontrolujących jest to, że e, to ta decyzja naraziła starostwo na e, niegospodarność czy stratę.
Tak.
Pan się z tym nie zgadza?
Mhm. Oczywiście, że nie, bo suma końcowa sprzedaży była znacznie wyższa, przekraczająca sumę ponad dwóch milionów złotych, bo kupujący zobowiązał się pokryć również stratę spółki, która wynosiła już na dzień sprzedaży ponad dwa miliony złotych. Dodając cenę pięćdziesięciu tysięcy, daje nam to kwotę, za którą rzeczywiście dokonaliśmy sprzedaży.
Panie starosto, kupujący zobowiązał się też do wybudowania szpitala, którego e, śladu nie ma już pewnie.
Mhm. Kupujący zobowiązał się w swoich propozycjach do budowy szpitala jako jeden z elementów, oprócz tych, które były zawarte w memorandum informacyjnym spółki, w tym przypadku P C Z. Czy to nie był najważniejszy argument, ale jeden z wielu.
Jeden z ważniejszych, można powiedzieć.
Jeden z wielu, jeden z ważniejszych, tak, zgadzam się, ale proszę pamiętać też o tym, że w tym okresie, a mówimy o okresie dwóch lat, już ponad, wiele się wydarzyło w naszym regionie, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, a najważniejszym elementem jest przystąpienie marszałka województwa dolnośląskiego do budowy nowego szpitala specjalistycznego na Stabłowicach.
Mhm. To było wiadomo dziesięć lat wcześniej.
Tak, tak samo jak skończenie szpitala na, na Borowskiej, który jest cały czas
Działa.
w końcu po trzydziestu latach działa. Natomiast patrząc na to racjonalnie, mało osób wierzyło, że dojdzie do budowy szpitala na Stabłowicach. Doszło, a jak pani na pewno wie, jak szanowni państwo, myślę, że, że jeżdżąc samochodem widzą odległość pomiędzy Środą Śląską a budowanym w tej chwili szpitalem we Wrocławiu, tym nowym, to jest odległość niecałych dziewiętnastu kilometrów. Więc no, duże ryzyko byłoby, jeżeli ktoś spróbowałby budować nowy szpital w Środzie Śląskiej bądź pod Środą Śląską. Więc
Pan też nie, nie zgadza się z tym, z, tą, z tym wnioskiem, że starostwo wprowadziło w błąd Agencję Nieruchomości Rolnych.
tak, to zostało uwzględnione akurat, jeżeli chodzi o yy,
Ale proszę to wyjaśnić, bo starostwo przekazało
tak, grunt, tak.
P C Z-owi właśnie ten grunt, ale no zdaje się, że nie mogło tego zrobić, bo
Yy, no, przekazało grunt dlatego, że chcieliśmy wypełnić wszelkie zobowiązania, które były pomiędzy P C Z-em a powiatem. A, ale natychmiast przystąpiliśmy do rozmów dotyczących tego gruntu, który, jak wiecie, szanowni państwo, zakończyło się zwrotem przedmiotowej działki do zasobu powiatowego.
no ale dlatego, że groziła państwu kara ze strony agencji.
Ze strony agencji to albo zwrot, albo zwrot, tak, albo zwrot tej działki, bądź wypłata ekwiwalentu na dzień, powiedzmy,
Tak. Czyli zapłata wartości rynkowej tej działki. I to przekroczyłoby wszelkie zyski
czyje?
e, uzyskane z tej sprzedaży, bo wartość tej działki to ponad dwa miliony złotych.
Zgadza się, ponad dwa miliony złotych, jeżeli chodzi o, o działkę w Komornikach, tą sześciohektarową działkę, którą, jak Państwo wiecie, zaraz po zmianie w planie zagospodarowania przestrzennego gminy Środa Śląska, ona natychmiast nabrała wartości, bo już ma gotowy plan. Ale tak jak powiedziałem, działka jest w tej chwili w zasobie powiatowym, wróciła do powiatu i umowa w zakresie tej działki została uzgodniona z P C Z-em i sprawa została skończona.
O właśnie, ale tutaj pytanie, dlaczego tam były negocjowane te warunki tej umowy, kiedy w ciągu roku mógł pan złożyć oświadczenie o wycofaniu się, jakby o nieważności tamtego oświadczenia woli dotyczącego przekazania tej działki.
Mhm.
I, i dlaczego? Bo już w dwa tysiące dziesiątym roku już państwo wiedzieliście, że ta, że ta działka nie może być dzierżawiona, bo już, ponieważ nie wystawialiście faktur za dzierżawę, czyli był rok czasu na złożenie takiego oświadczenia, którego nie złożyliście.
Ale przystąpiliśmy, ale przystąpiliśmy natychmiast do, do rozmów i traktowaliśmy przystąpienie do renegocjowania umowy z piątego maja dwa tysiące dziesiątego roku w zakresie tych wszystkich trzech podstawowych umów dotyczących sprzedaży majątku w postaci udziałów w Średzkim Centrum Medycznym w zakresie dzierżawy gruntu i w zakresie dzierżawy obiektów szpitala.
Pytanie dlaczego?
Przystąpiliśmy do, do renegocjowania tych umów, co skończyło się, jak wiecie Państwo, podpisaniem stosownych nowych aktów notarialnych, które miały miejsce pod koniec roku dwa tysiące dwunastego.
Panie starosto, ale panu tak po prostu normalnie, zwyczajnie nie jest e, e, żal, że e, te plany, które takie były e, szumne tutaj, że e, Środa będzie miała piękny, nowy szpital w zamian za coś, co jest, e, co było rzeczywiście rozpadającym się e, obiektem, że to nie powstało, że to się nie udało, że wszystko jest w porządku?
Nie, ja mam całkowicie inne, inne zdanie na ten temat. Środa ma całkiem nowy szpital. Wystarczy obejrzeć budynki, wystarczy zobaczyć, jak nowy inwestor podszedł profesjonalnie do, do tego tematu. Czym możemy się tak naprawdę w tej chwili pochwalić, jeżeli chodzi o Środę Śląską. Szpital jest modernizowany cały czas, doposażany, zgodnie z, zresztą z umowami, które były między nami a kupującym. Mamy szereg nowych poradni specjalistycznych, nową aptekę, nową izbę przyjęć. Mamy w tej chwili, spółka przystępuje do modernizacji i remontu bloku operacyjnego, który, jak Państwo pamiętacie, no nie spełniał żadnych warunków rozporządzenia ministra zdrowia, jeżeli chodzi o lokale, jakimi, jak, jak, jakie powinny być, jeżeli chodzi o służbę zdrowia.
Panie starosto, ja od dwóch lat słyszę to samo zdanie, że spółka przystępuje do modernizacji tego bloku operacyjnego.
Mhm. No.
Dwa lata słyszę to zdanie, że przystępuje.
Mhm. No jest jakiś cykl, który, jakaś mapa drogowa, którą, którą firma przyjęła, ale proszę pamiętać o tym, że, że to też jest czasochłonne i, i kosztowne, więc nie można od razu, nie wiem, w pół roku czy w rok zrobić to, co się zakładało na początku, ale efekty już są i, i chyba nikt tego no, nie zaprzeczy temu, że, że szpital działa, funkcjonuje, poszerzył swój zakres usług medycznych.